Cześć i czołem, moi drodzy, witamy Was serdecznie z naszego podwórka. Ci, którzy nas oglądają, wiedzą, że w tym roku założyliśmy sobie trawnik, jak i zrobiliśmy podwórko całe, znaczy się ogród, bo to podwórko się mówi w, jak w jednej części kraju, a gdzie indziej się mówi pole, czy coś takiego. Nieważne, nie będziemy wnikać.
Dwór i pole.
No właśnie, podwórko. E, hej córko, chodź na podwórko. Dobra, tak więc teraz tu widzicie, e, majster wam kamerą e, zaprezentuje. To jest nasz trawnik, który założyliśmy w tym roku i on ma dosłownie pół, pół roku?
Pół roku, no.
Pół roku, tak więc jak na pół roku trawnik, powiem szczerze, że ja pierwszy raz widzę na swoje oczy tak wyhodowaną murawę, zagęszczoną i po pierwsze dużo trawy żeśmy tutaj wysiali, od razu podziękowania e, dla Artura od Super Trawnik.
Dla Artura. Tak.
Szefowa wam linki w opisie da. E, I kolejna zasługa, dzięki czemu ten trawnik jest taki, a nie inny, to jest system nawadniania, który tutaj sobie założyliśmy razem z firmą Droplant.
Dropland.
E, I ten e, trawnik dzięki w zasadzie nim i nam jest taki, jaki być powinien. Ale niestety mamy już e, jesień średniowiecza i musimy <laughs> zadbać o to, żeby w przyszłym roku system nawadniający służył nam tak samo, jak i w tym roku. Dlatego musimy zabezpieczyć go na zimę, czyli przedmuchać go e, sprężonym powietrzem po to, żeby cała woda, która się znajduje w systemie tam pod ziemią, e, po prostu została wydmuchnięta i nie uszkodziło naszych zraszaczy, dysz i tego wszystkiego w momencie, kiedy wejdzie mróz. Dlatego też nie wiem, czy damy radę tym, ale musieliśmy zakupić taki mały kompresorek. To jest taki ośmiu do ośmiu barów kompresor. Ten jest akurat z Julii, ale można go kupić w zasadzie w każdym sklepie. No nie chcieliśmy na razie wydawać <clears throat> Bóg wie jakich pieniędzy, żeby kupić wielki kompresor. Miejmy nadzieję, że ten też da radę, żeby przedmuchać sobie taką instalację. I co, moi drodzy, należy zrobić? Zaglądamy sobie do naszych zaworków. Jak widzicie, e, ładnie, pięknie. Kamyszek dosłownie tutaj opatula. Wygląda to, jakby to robiła jakaś firma e, profesjonalna.
Profesjonalna.
A zrobili to amatorzy, ale wygląda super. I będziemy teraz sobie przedmucho, przedmuchowywać to.
<laughs> Przedmuchiwać.
Przedmucho, przedmuch... Robić przedmuch, nie?
<laughs> Przepraszam.
I teraz tak. Ci, którzy pamiętają, bo oglądali odcinek z zakładaniu, e, zakładania nawodnienia, a ci, którzy nie oglądają, to gdzieś karta wam się wysunie i obejrzcie sobie, <laughs> bo warto. Wiedzcie, że w miejscu, gdzie mamy pompę e, od studni, zrobiliśmy sobie tutaj podejście do naszych elektrozaworów i tam też jest zrobiony specjalny zawór, w który podłączamy sobie nasz kompresor i będziemy to przedmuchiwać. Jak to zrobić?
Wielu się zastanawia i teraz tak, każdy z elektrozaworów, a mamy ich cztery sztuki, <clears throat> jest w tym momencie otwarty i jest tutaj, e, są pokrętła i one są teraz ustawione w trybie automatycznym, czyli auto, żeby nasz po prostu system, który mamy na garażu, mógł sobie tym sterować. W momencie, kiedy będziemy sobie robili przedmuch naszych sekcji, musimy sobie je wszystkie pozamykać, <clears throat> żeby woda, powietrze, które będzie tam podłączone i pchało, nie szło nam na wszystkie dysze. Natomiast w pozycji open, czyli nie auto, tylko open, otwieramy jeden z naszych zaworów, ten, który akurat będziemy przedmuchiwać, i wtedy całe to sprężone powietrze <clears throat> skupi się tylko i wyłącznie na jednej z sekcji i będzie miało większą siłę, żeby po prostu skutecznie wydmuchać tą wodę, która jest zgromadzona. Tyle w teorii. Teraz zacznijmy od praktyki. Jak widzicie, nasze elektrozawory są ustawione trochę pod kątem i może być ciężko z zauważeniem, w jakiej pozycji jest nasz elektrozawór, znaczy się przełącznik na elektrozaworze, ale już widzę, że tutaj w, w lewą stronę jest na open, a w prawą na close, więc w tym momencie po zamykam wszystkie sobie na close, a pierwszy pozostawię na open. Dobra. Tak więc pierwszy, tu jeszcze powinniśmy sobie najlepiej e, opisać, który zawór odpowiada za jaką sekcję. A jak możecie pamiętać, my mamy nasze sekcje podzielone na kolory, zaczynając od pomarańczowego, niebieskiego, zielonego i linia kroplująca.
Zielonego. No i linia kroplująca.
To jest chyba linia kroplująca. Nieważne, będziemy patrzeć, co który nam się otwiera. Tak więc jedyneczka jest otwarta. Idziemy podłączyć nasze urządzenie. Nie ma ona zbi- ono zbiornika <clears throat> przeponowego, więc nie będzie nam nabijać ciśnienia, więc będzie trochę głośno, bo będzie ciągle pompować. No ale musimy jakoś to znieść, tak więc podłączamy to do naszej instalacji. I zapomniałem Wam powiedzieć najważniejszego, w momencie kiedy zakręcimy sobie nasze elektrozawory, jeden otworzymy na open, pamiętajmy, żeby wcześniej zamknąć sobie nasz zawór, który doprowadza do tych elektrozaworów wodę, bo jeśli tego nie zrobimy, to ten, który będzie na open, po prostu zacznie psikać. I tak też się stało w naszym przypadku. Dobrze, że to był ten z początku domu, a nie ten obok, bo by nas zmoczył. Tak więc, słuchajcie, zajrzyjmy sobie do naszej studni. Tu się wodą nie przejmujcie, ona e, to nie jest gruntówka, ona tam stoi, po prostu nie mam czasu tego wypompować. Naleciała, no i trzeba będzie to zabezpieczyć na zimę. I teraz tak, tu mamy naszą całą instalację, czyli e, z naszej głowicy woda idzie do domu, ale górą jest też wyprowadzone Wyjście na nasz system podlewania. Jest filtr założony siatkowy, żeby to nam nie zabrudziło i nie zatkało naszych zraszaczy. I od samego dołu mamy jeden zawór, który zamyka nam wodę. W tym momencie ja go już zamknąłem, więc woda już się nie dostaje. A tutaj z boku, o zobaczcie, jest kolejny zawór z końcówką, która służy nam do podłączenia naszego kompresora, żeby wtłoczyć sprężone powietrze. I w tym momencie powinniśmy zawór od wody zamknąć, jest zamknięty, a zawór od powietrza otworzyć. O, tu nam psiknie resztka wody. A woda i tak jest, więc nie ma problemu. Dobra. Siteczko bym proponował wyciągnąć, żeby to lepsze ciśnienie było i podłączyć nasz kompresor. To też zaraz uczynię. Moi drodzy, filtr wyciągnięty, wszystko zakręcone. Pistolet ściągnąłem, to jest taka szybko złączka i my oczywiście też tam założyliśmy sobie odpowiednią końcówkę, która pod tą szybko złączkę pasuje. Na razie jeszcze nie odkręcam, bo jak odkręcę ten zawór, to woda pociecze. Także podłączę sobie. O, graj buczy. I zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Przyznam się Wam szczerze, że ja robię to pierwszy raz w życiu i tak jak Wy, jestem tego strasznie ciekawy. Tak więc, jak w balecie, jak w tańcu synchronicznym. Tu zakręcone, tu odkręcam i włączam. I lecimy zobaczyć, czy powietrze wypchnie naszą wodę, czy ten kompresor to się zda psu na budę. Jak na razie nic się nie dzieje. No na razie nie jestem zadowolony. osiem barów miało być. No i dobra, moi drodzy, wiem, co było nie tak. Po prostu zawór był zamiast w pozycji open, był ustawiony w pozycji auto, czyli jeśli e, nasze urządzenie go nie odblokowało, to się nie otworzył. Ja go teraz szybko otworzyłem. Dobrze, że nie rozerwało tam nic w środku. I zobaczcie, że e, woda cała, która jest jeszcze w układzie, zostaje teraz e, wypsikana. Zobaczcie, czyli jednak zakup jest e, udany. I czekamy, aż wypsiuka nam całą wodę ze wszystkich dysz. Powiem wam szczerze, jestem podjarany jak, jak ten Arab na kurs pilotażu. E, dobra. I git. Będzie można wyłączyć. Tak więc pierwsza sekcja została odpowietrzona, znaczy przedmuchana, bo ktoś mi kiedyś już powiedział, że to się nie odpowietrza, tylko odwadnia.
Dobra, moi drodzy, zaczynamy z następną sekcją. Tylko uważaj, majster, bo to może być ta sekcja. I się okaże, że cię popryska, tak więc kolejna ten. Dziubuj, włączaj! Poszło!
Tam.
Jest. Przyznajcie, czy to nie jest ekscytujące? Nagle znikąd wyłania wam się jakaś, jakaś rura i z niej ciurka woda. O, ta, ta sekcja była krótsza, możecie zauważyć, jak szybko ona nam się odpowietrzyła, ale to bliżej są, tak więc e, mniej tych rur, a jak mniej rur, to mniej wody. Dobra, tak więc tą sekcję mamy zrobioną. Następna sekcja. Dajesz, Ziubek.
Linia kroplująca to jest. Widzisz? To jest linia kroplująca.
Tak, to jest odpowietrzenie kroplującej linii. Tak więc zobaczcie, trochę tego jest. Sam jestem ciekaw, to trochę chyba potrwa, bo widzicie, że otwory są niezbyt duże. To będzie sobie musiało wyciurkać. Ale wszyscy ci, którzy myślą o tym, żeby zakładać taki system, no pamiętajcie, że trzeba zadbać o to, żeby pozbawić go wody na zimę, żeby cieszyć się nim w przyszłym sezonie. A widzicie po naszej trawie, że warto coś takiego robić, bo każdy, kto tu przyjeżdża, mówi, że jak żyje, to nie widział takiego trawnika. I my jesteśmy też tego przykładem, że potwierdzamy.
Jeszcze sobie ciurka.
Sukaraje, sukaraje, kontrole, kontrole, sukaraje.
Tu jest dłuższa ta linia.
I moi drodzy, zanim sobie odpowietrzymy, e, odpowietrzymy. Dobra, lecimy z ostatnim. Jedziesz, kochanie. A to Dora leje się woda.
A wy, jeśli macie większe doświadczenie w przedmuchiwaniu takiej instalacji na zimę, to możecie pisać w komentarzach, co zrobić z dyszami. Czy zostawić je w ziemi na zimę, czy powykręcać je, ale no chyba pozostawiać, bo te kapturki wyrzuciliśmy <laughs> z, z tych.
No tak.
E, tak czy siak, jeśli macie jakiś dobry patent, jak zacząć i zastartować z nowym sezonem, z nawodnieniem, jakieś tipy na e, serwis przed sezonem i tak dalej, piszcie w komentarzach, bo wiedzcie, że na wiosnę ruszamy z powrotem z trawnikiem, z ogrodem i z tym wszystkim i chcemy, żeby to wszystko zagrało jak w zegarku. W zasadzie w tym momencie pozostaje nam jeszcze ujęcie z wodą użytkową. Wielu z Was pytało e, i pisało, po co nam szlauf tak zwany e, dodatkowy w domu, kiedy mamy nawodnienie i linie kroplujące. No moi drodzy, wszyscy ci, którzy jesteście ogrodnikami, to doskonale wiecie, że takie coś w każdym ogrodzie jest niezmiernie potrzebne do podlewania wszystkich tych miejsc, gdzie te wasze systemy nie dotrą, czyli jakieś donice, jakieś rabaty, gdzie nie macie doprowadzonego podlewania, nasze drzewa przed domem, tak więc takie coś musi być zrobione.
Na przykład przed domem u nas. Przed... Tak.
Chodźcie, zobaczcie, jak to u nas wygląda. To jest wszystko ukryte w e, ziemi, tak więc o, tutaj troszeczkę się <laughs> nazbierało. Tak więc zobaczcie, że mamy tutaj taki, takie ujęcie wody. Ja to teraz zakręcę. Odkręć tam, dziubuś, wciśnij. Nie, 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 pistolet naciśnij, żeby zeszło powietrze.
A.
I nie ma. Tak więc ja to teraz zamknę, bo moi drodzy, i to w takiej pozycji, jak już to przedmuchamy, zostawiamy sobie to na zimę. Ja oczywiście już to zdążyłem popsuć, bo tu była jeszcze taka klapeczka, nie? Ale w momencie, kiedy kosiłem, a tu był przewód, myślałem, że będę mądrzejszy niż piękniejszy i tej klapeczki zamiast wypiąć przewód i, i to ten, to tak na otwartym i mi kosiarka wciągnęła, nie? <laughs> No ale życie. Takim się urodził człowiek i takim musi umrzeć. Tak więc pozostaje nam jeszcze do przepłukania ten jeden yy, dzyndzel. A, to może od razu przepłuczemy też wąż, żeby był... Yy... Dawaj wąż. Więc teraz od razu, zobacz, czy tam zawór jest otworzony.
Tak.
Otworzymy sobie ostatnią rzecz.
Ja się boję.
Tu już wszystkie elektrozawory są pozamykane. Akurat ujęcie wody nie jest na żadnym elektrozaworze, więc tutaj nam już nic nie interesuje. Uwaga, włączam.
No i jak możecie zobaczyć, wąż się zaczyna opróżniać. Pamiętajcie, żeby nie zostawiać też wody na zimę w wężach, bo zamarznie i może tyle, o ile wężowi się nic nie stanie, to stanie się bardzo kruchy i w momencie, kiedy go złapiecie, a tam będzie lód, to, to wam się po prostu połamie.
Prawie mi rękę urwało.
No bene, bene, bene. Tak więc my mamy to już praktycznie załatwione. To jeszcze odkręć zawór samo, żeby tam wy, wypływało.
Ale psikło. Poczekaj jeszcze. Poczekaj. Poczekaj, jeszcze pluło trochę.
Tak?
No. To już nie pluje, ale wcześniej pluło. O, widzisz?
I zleciał. No i tak, moi drodzy, się to prezentuje. System mamy przedmuchany, odpowietrzony, znaczy się nadpowietrzony aż nadto. I zostawiamy. Zamykamy, zamykamy zawór. To wszystko i tak jest poniżej przemarzania, ale niech to będzie zamknięte. Wiemy, że tam nie ma wody. Skrzynka z elektrozaworami również pozostaje w pozycji na close, czyli ja ją akurat zamykam na close, nie zostawiam jej na automacie, żeby czasem jakby ktoś tam przez przypadek otworzył wodę, żeby mi tam system tego nie puścił, aczkolwiek to szefowa w swoim smartfonie steruje tym, ja się tego nie dotykam. I tyle. Ładnie to wygląda, powiem wam szczerze, myślałem, że tu coś będzie przebijać, ale kamyszek ładnie się tutaj zachował. Puszka, którą miałem tutaj gdzieś przywiesić, stoi, ale ona jest <laughs> hermetyczna, więc nic jej tu nie będzie. Ci, którzy nie wiedzą, my mamy akurat dosyć wysoki poziom wód gruntowych, dlatego tej skrzynki postanowiliśmy nie wkopywać na równo z ziemią, bo w, na wiosnę po prostu to by było najprościej w świecie zalane, a tak to nic się temu nie stanie. Pozostaje mi tylko założyć pokrywę Jak to się mówi?
Plomba.
Plomba.
I jeszcze schować węża.
<laughs> I schować węża. Ale jestem zadowolony, bo akcja odwadniania, znaczy się przedmuchiwania naszej e, instalacji przeszła rewelacyjnie. Na szczęście zakup tego kompresorka się e, przydał, bo już się bałem, że będę go musiał oddać, ale zostaje w rodzinie. Oprócz pompowania kół będzie służył nam również do e, przedmuchiwania naszego nawodnienia. Szefowa się z Wami żegna. Ja dziękuję serdecznie, że byliście dzisiaj z nami na akcji pierwszej w życiu e, pozbywania się wody z nawodnienia. No i co? Jakbyście mieli jakieś pytania albo cokolwiek, piszcie w komentarzach. Pamiętajcie, że wszystkie czytamy, nikogo nie zostawiamy obojętnie. Na razie.
Pa!